Witajcie w następnej Ale Degustacji. Tym razem ach, coś nowego od Morlanda. Old Session Hen. E, Easy Drinking Session Beer, tylko trzy przecinek cztery procent alkoholu. Mm. No już mieli sesyjne piwo, no Golden Hen. Em, cztery przecinek jeden procent. E, <laughs> to tak naprawdę nic nie zmienia, e, jeśli chodzi o opodatkowanie, bo zmiany są trzy przecinek cztery procent. <laughs> To, to nie rozumiem, no, ale nieważne, jest lżejsze piwo, może dla młodzieży. Mm, e, lekkie i odświeżające ale, mm, stworzone z chmielem Harlequin dla lekkich nut tropikalnych owoców na nosie, czyli w aromacie, i Cascade e, dla zbalansowanej e, goryczki. Cascade na goryczkę, no proszę. E, zrównoważone, ale cały czas odświeżające piwo e, z czystym finiszem. W składzie są e, owies i słód jęczmienny, uwarzone przez Morland Brewing. Hmm. Okej. Przejrzysta butelka, <clears throat> czyli raczej nie użyli chmieli jako takich, tylko ekstrakty, no bo tak, no to bardzo szybko by, że tak powiem, się skunks wdał i przeważnie używają ekstraktów i olejków. Kapsel e, Morlanda, nie Greene King, tylko Morland. No i przejdźmy do piwa. <laughs> Bardzo jasne, słomkowe, klarowne, e, duża piana przy nalewaniu, dosyć gęsta, drobnopęcherzykowa, ale jak widzicie, no nie przetrwała e, nalewania i, i zdjęć. No muszę powiedzieć, że aromat jest taki właśnie skunkszowaty. E, tak naprawdę nie ma owoców egzotycznych, troszkę tylko cytrusów, e, lekka słodowość. No, tak naprawdę No to ma zdecydowanie nieodpowiedni aromat. Tak. Okej. Zobaczymy jak w smaku. Wasze zdrowie. Dosyć lekkie ciało. Nieduże nasycenie. Jest lekka, jakby biszkoptowa nuta ciasteczkowa, odsłodowa, ale wiecie, no to jest dosyć wyżyłowane piwo, prawda? <clears throat> Leciutkie, ale nie wodniste. Troszkę takich nut cytrynowych. Jest goryczka. I goryczka jest no całkiem, całkiem. No jest takie grejpfrutowe albedo, zestowe. No, całkiem, całkiem. Dosyć długa ta goryczka jest. Ogólnie e, w smaku jest ok. Jest ta lekka słodowość. No. Zdecydowanie um, lekkie i odświeżające. Troszkę tych właśnie cytrynowych, takich cytrusowych nut. No ale owoce egzotyczne niestety. E, może być tak, że nachmielili na aromat tym harlekinem i wystawili na słońce. Może sklep wystawił na słońce, niechcący. Nie wiem, w każdym bądź razie tego nie ma, za to jest skąs. To jest świeże piwo. To jest świeże piwo, ma cały rok gwarancji jeszcze. <clears throat> Także to może być ta przyczyna. No, zawiedziony jestem, no bo Harlekin daje bardzo ładne, <clears throat> egzotyczne nuty, marakuja, ananas. No, jest okej, nie? A tu takie jakoś nie bardzo. Trochę tego Cascade'a zostało w takim razie. A ogólnie jest to fajne piwo. cztery jeden było wystarczające, no wydaje mi się, no, jak na Golden Hen. No ale chcieli Session Hen, no to mają. Nie jest źle. Na lato, owszem, bardzo dobre. <clears throat> No ale widzicie, przeźroczysta butelka. No ale tradycyjnie tak robią. Co ja na to poradzę? <sighs> Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała. Dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. Pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, także będziecie na bieżąco. <clears throat> Przekażcie ten film swoim znajomym. No i jeśli chcielibyście wspomóc ten kanał troszkę bardziej, możecie wysłać mi wirtualną kawę. Link jest w opisie. Wasze zdrowie. Cheers.
Ba ba da ba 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 da ba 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 da ba da ba da ba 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 da ba ba.